Przydadzą się później. Se pota za nie, za nie kupię. Teraz dwójka, błagam. Jeden, cztery, dwa, dobra. O, i chyba cztery trafiłem. O! Szczęście mi <laughs> sprzyja. Żaba. Kum, kum, rechu, rechu, kum, kum, rech. Z żabą walczyć będę. Nie. Uciekł. O, chciałem mnie tą yy, zamiecią walnąć. A, zapomniałem zupełnie o tym. Kupiłem to sobie, nie używam. Dobra, teraz będzie yy, zmyła. Masz pizdę jeszcze tym. Dobra, czekam, czekam na twoje rusałki. Na swoje ruchałki. O jest, są ruchałki. O nie, nie, ruchałko. O, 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 o nie. Chcę cię zabić. Przykro mi pani. O, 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 czaisz się. Czaisz się na mnie. Jak to miło, tylko szkoda, że nie podobasz mi się. Chyba już się pojawi, jest. Jak to szło? Och, ty kurde. Podła żabo. Kurde. Oj, ciężko będzie zaraz. Dobra, zamieć. Nie ma. Mm. O, o, o. Da, jak on musiał na mnie zlądować. O, pięknie, pięknie. Teraz skoro leżysz, muszę szybko do ciebie podbiec. I cię... Nie, nie, nie złapałem go. Głupek. Z niego. Ja, dostał jeszcze. Dobrze mu tak. To wszystko dlatego, że ja się głupio ustawiłem. A nie, to jest pułapka. Nie.
Nie dam się nabrać tak jak wtedy. Mogę się złapać? O, mogę, tylko że... Tą na... tą chcę, tą chcę złapać. Nie! Nie zamienisz mnie bryłę lodu. Hmm. Kurde, jaka pipa. Aha, tak. O, o nie! Zamieniłam w lód! Nie ma! <laughs> Na szczęście miałem jeszcze... No i znowu zniknął. O, jest. O. No, trochę się wprawiam Max Acta. Ale z ciebie debil, mnie to już tam nie było. O, o, to jest jakaś podpucha. Tak, wiedziałem. Jest kakao? Znaczy się mnie nie złapałeś. No kurde, znowu wylądował na mnie swoją grubą dupą. Mam cię! No teraz to cię złapię. Ty chujo zajebana! Nie masz języczka. Do dentysty. Już mi tutaj do dentysty. <laughs> Giń w fagasie. O, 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 bo mi orby przypadną. Fuck you, gdzie są orby? O, pięknie. Na dwa poty mnie stać. <laughs> Chciałbym poruszyć jedną sprawę, przy okazji, że teraz e, nagrywam na P C-sie. Mianowicie to, że przynajmniej u mnie tak jest. Mm, nie wiem jak u innych. Oj, o, chciałem coś zaatakować. Jak było? Aha, dobra, tym. U mnie jak e, nagrywam Bandicamem, a później montuję w Vegasie, to dzieje się taki dziwny bug, e, że w pewnym momencie gra, to znaczy to, co się dzieje na ekranie gra z moim komentarzem, bo ja komentarz zawsze nagrywam oddzielnie, żeby później go móc ściszyć albo podgłośnić. O, to było dobre. E, to później one nie idą równocześnie, jest nawet około, bo ja tak bym powiedział, do trzech sekund opóźnienia, to całkiem sporo jest. Nie wiem, co jest spowodowane tym, czy to po prostu format, w którym nagrywam, czy, czy po prostu to, że montuję w Vegasie. No nie wiem, może ktoś tam by mi podpowiedział, bo jak nie, to ten Bandicam nie jest dla mnie zbyt dobrym programem, jeśli takie rzeczy się dzieją. Trzy.
Po szóstce, dobra. Oj, chyba nie. Pomiędzy walną nie będzie. Jeden. O, świetnie. Walka. O nie, jeszcze z tymi! Nie, jeszcze ten jeden olbrzymi jest. Jakby tego było mało. Dobra, poczekamy sobie. Panowie paluszkowcy. Nie, najpierw tych mniejszych wolę jednak. Gdzie oni są? Dobra. Ale dostał pipę. Robaczku, giń. Gdzie jest drugi? O kurczę, jak mi paluszkowiec wjechał. O, przemienił się. Paluszek i główka to szkolna wymówka. Cię złapię pod, za twój płaszczyk. Kurczę. O nie, o nie. Nie ma paluszków. No kurczę, dobra, ładuję trzeci poziom. Mam to w dupie już. O, zginął. Okej. Teraz. Mm, jest brew. Teraz będzie. Powinno być po twojej pelerynce głupiej. Nie? To ja się tym zajmę. Dobra, mam cię. Kurde, że trafiłem. Już po tobie. Patrz, że nie. O, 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 jeszcze będzie mi we mnie nożami strzelał. Kurde! Jaki... Jaki fiut! Penis z niego jest niezły. Daj mi tu życie. O, ładnie. Nawet mi odnowiłeś to, co straciłem z wami. Ja to nawet się nie obraziłem tak bardzo na ciebie. Dwa, dwa, cztery, pięć, pięć potrzebuję. Po, po trójce, dobra. Trzy, pięć. O, znowu na jedynkę trafiłem. Ach, ty głupi dembalaku. Żółte chyba, nie, znowu czerwone, znowu walka. Co tym razem? Teraz te. Dobrze, że oni się nie skrzyżowały z tymi, z roślinkami, to dopiero był koszmar. Dobra.
Och, pięknie! Zaczynam normalnie wbijać się w rytm. O, o, tam coś było. Sporo tego było. Eee, dwa, dwa, cztery bym walnął. Dobra. Jeden, cztery chyba jest. Teraz będzie idealnie. O, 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 niezbyt dobrze. Muszę się pośpieszyć, pogoda się pogarsza. Żebym tą misję skończył przed, przed pogorszeniem się pogody, bo muszę jeszcze, kurczę, <laughs> pranie posprzątać. O ludzie. Wszystko przeciwko mnie dzisiaj. Trzy. Jeden, cztery, dwa, sześć, trzy. Dobra, jeden, cztery, dwa, sześć, trzy. Dwa! Dwa musiało być! Szybciej! No nie, teraz te się pojawiły. Giń, kurwa. Dobra. Dobra. <clears throat> Jeszcze jeden. Chodź to skarbie. Już powinno być po tobie. No teraz potrzebuję jedynki, szybko. Yy, dwa, trzy, pięć, jeden. Dwa, trzy, pięć. O kurde, sześć trafiłem! Pięć. Jakiś teleport. Nie, znowu orby. <laughs> Oj, ale będę miał apteczek na koniec. Kurwa, szybciej. Zaraz będę walił w byle co. <laughs> Szóstka może być. Dwójkę chyba trafiłem. <clears throat> Może być cztery, dobra, będę szybciej w drugą stronę. W kształcie serca, to ciekawe. Teraz dopiero zauważyłem. Złoty. Nie wkurwiaj mnie. Nie chcę z... Nie chcesz wiedzieć, jak wyglądam, jak się, gdy się wkurwię. Nie w tą stronę, do góry. Ja pudło, kurczę. Mam cię. Kurczę. Myślałem, że jednak.
Eee, haha, przegrasz ze mną, zobaczysz. Tak jak samo jak i twoi wszyscy poplecznicy. No, dobra. Jakiś skill mi się normalnie odnowił, nie wiem, co się dzieje. Trzy. <clears throat> Na czerwone pewno. Of course. I znowu pewno to samo będzie. O mój Boże, to są ci sami przeciwnicy cały czas. Mam tego dosyć, wkurzacie mnie. Bo zaraz będę używał wody święconej. Łap go. Hm? Kurwa. No kurde, głupi, durny. Pierdolony kutas jebany wielki chuj. Aż mi się wkurzył mnie normalnie, no. O, teraz. No, a jeszcze się objawisz. No nie, no znowu swój ultra chamski tryb włącza. O, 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 teraz tak. Teraz na przemian są. Teraz są dwójkami. Co za kurde kut. Teraz giń. I dawaj mi życie z powrotem. Ale ole fiut. Nie dał tym razem. Jeden wielki chodzący kut. Dobra, dwa, dwa, jeszcze raz, dwa, cztery, sześć, o Jezu, cokolwiek. Dobra, byle co trafię. Sześć mi się trafiło akurat. I później jedynka chyba, tak? Świetnie, nie trafię tej jedynki w życiu.